To będzie case study o sprzedaży domu, gdzie działka miała dwie księgi wieczyste. Doradca kredytowy mógł położyć kredyt i to by spowodowało, że kupujący mogli stracić kilkadziesiąt tysięcy, i o konsekwencjach krótkich terminów przy transakcjach wiązanych. Zostańcie ze mną do końca odcinka.
W pewnym momencie pracy nie musisz już wykonywać zimnych telefonów, telefony dzwonią same. Tak też się stało w tym przypadku. Zadzwoniła do mnie pani Halinka i poinformowała mnie, że zamierza sprzedać swój dom. Dom położony jest we wschodniej części powiatu zamojskiego przy głównej trasie Zamość-Hrubieszów.
Jak wszyscy wiemy, od dwóch lat za wschodnią granicą toczy się wojna. W związku z tym zlecenie tego typu było dla nas dość trudne, bo nie wiedzieliśmy, czy znajdziemy zainteresowanego. Działka, na której stoi dom, to działka rolno-budowlana o powierzchni pół hektara. W późniejszej historii dowiecie się, dlaczego to pół hektara ma tak duże znaczenie.
Omówiliśmy warunki współpracy i okazało się, że jestem po drodze. Przystąpiliśmy do realizacji zamówienia. Podpisaliśmy następnego dnia umowę o współpracy i zabraliśmy się do dzieła.
Dopiero po miesiącu promocji oferty pojawili się pierwsi zainteresowani. Przyjechali, obejrzeli, zapoznali się z dokumentacją i złożyli swoją ofertę. Sporządziliśmy protokół uzgodnień stron i ustaliliśmy termin umowy przedwstępnej.
Podczas przygotowywania dokumentów do transakcji kupujący niestety zrezygnował. Już byliśmy w ogródku, już witaliśmy się z gąską. Wkrótce odezwało się młode małżeństwo. Po obejrzeniu nieruchomości złożyli ofertę zakupu. Znów podpisaliśmy protokół uzgodnień, umowę przedwstępną, a klienci kupujący złożyli dokumenty do banku.
To był okres wakacji, minęło trzy miesiące i kupujący, a kupujący starali się o kredyt dwuprocentowy. W bankach były duże kolejki. Po trzech miesiącach otrzymaliśmy informację, że nie dostaną kredytu, tylko dlatego, że działka ma pół hektara. To można było sprawdzić na samym początku.
W czasie, kiedy kupujący starał się o kredyt, nasza klientka szukała mieszkania blisko trzysta kilometrów od swojego domu, blisko Warszawy. Znalazła odpowiadające jej mieszkanie i podpisała umowę przed.
Okazało się, że sprzedająca mieszkanie naszej klientce również podpisała umowę przedwstępną na zakup kolejnego mieszkania. Wszystkie te transakcje więc były połączone ściśle ze sobą, a terminy zawarcia umów przyrzeczonych były bardzo zbliżone do siebie. Postanowiliśmy działać szybko.
Skontaktowaliśmy się z agencją kredytową, z którą współpracujemy od wielu lat, a z której usług kupujący nie chciał na początku skorzystać. Udało się w błyskawicznym tempie zorganizować nowe dokumenty do kredytu.
Wniosek kredytowy został złożony, ale nie mieliśmy gwarancji, że zostanie rozpatrzony do czasu, który był nam, w czasie, który był nam potrzebny. Po konsultacji z biurem nieruchomości, które obsługiwało transakcję naszej klientki, udało nam się ustalić, żeby poprzesuwać terminy umów przyrzeczonych tak, żeby środki zdążyły poprzepływać.
Warto wspomnieć jeszcze historię z dokumentami.
Otóż nasza klientka była osobą rozwiedzioną i miała rozdzielność majątkową ze swoim byłym mężem. Ta rozdzielność majątkowa była potwierdzona wyrokiem sądu. Dokument znajdował się w aktach księgi wieczystej. Pojechaliśmy do sądu, do Wydziału Ksiąg Wieczystych po dokument, który był niezbędny do podpisania aktu notarialnego.
Okazało się, że w księdze wieczystej tej nieruchomości, oprócz działki z domem, która właśnie, którą właśnie sprzedawaliśmy, były jeszcze dwie inne działki rolne, które były już wcześniej sprzedane, ale nie zostały wyodrębnione z tej księgi.
Po dogłębnej analizie w sekretariacie ksiąg wieczystych okazało się, że na te nieruchomości prowadzone były dwie księgi wieczyste, a sprzedane wcześniej działki były odłączone z tej drugiej księgi. Musieliśmy więc w ekspresowym tempie odłączyć tą działkę z księgi wieczystej, założyć dla niej nową księgę, bo tego bezwzględnie wymagał bank przed uruchomieniem kredytu.
W ciągu trzech dni udało nam się założyć nową księgę wieczystą i tą działkę przenieść do tej nowej księgi.
Czekaliśmy tylko na uruchomienie kredytu. Gdybyśmy nie zdążyli, nasza klientka straciłaby wpłacony na zakup mieszkania zadatek.
Dostaliśmy informację, że kredyt będzie przekazany do uruchomienia w ciągu trzech czterech dni. To wynika z umowy kredytowej. Trochę nas zdziwiła ta informacja, bo najczęściej jest to siedem czternaście dni, ale trzy to nas nawet ucieszyło, chociaż yy, trochę się dziwiliśmy, że tak szybko bank zareaguje. Jednak bank swoje, a życie swoje. Jak się okazało, w ciągu trzech dni tych pieniędzy na koncie nasza klientka nie miała wypłat.
Uruchomiliśmy wszystkie dostępne drogi, telefony, rozmowy z wydziałem wypłat banku. Dostaliśmy zapewnienie, że środki wyjdą jeszcze tego samego dnia o godzinie osiemnastej i powinny być zaksięgowane w dniu jutrzejszym do godziny dziesiątej. Następnego dnia okazuje się, że środków nie ma na koncie. Zrobiło się trochę nerwowo.
No szczególnie, że nasza klientka przecież była wtedy w banku, czekała na ten przelew, bo chciała go zrealizować. No i dwie godziny spędziła w banku po to, żeby ten przelew faktycznie przyszedł. On był, miał być o dziesiątej, przyszedł o dwunastej. O dwunastej już w kancelarii przecież ludzie czekali na podpisanie tego drugiego aktu, więc to było warunkiem, żeby w ogóle doszło do tego aktu. Była, atmosfera była naprawdę mega gorąca. Jakie wnioski można wysunąć z tej całej transakcji? Po pierwsze to dla klienta to, żeby zaufał nam, pośrednikowi, jeżeli chodzi o wybór doradcy kredytowego, bo mamy już przetarte ścieżki, robimy to na co dzień, więc wiemy, z kim warto współpracować. Po drugie, wniosek dla doradcy kredytowego jest taki, że rutyna czasami gubi, a dla nas, no cóż, zawsze mamy pełne ręce roboty. Jeśli treść tego filmu Ci się podobała, to daj łapkę w górę pod filmem. Jeżeli chcesz być informowany o kolejnych filmach tego typu, to zasubskrybuj kanał. Za dzisiaj dzięki, do zobaczenia, cześć.